Ogólnie widzowie, to jest druga część tego nagrania, bo coś się zepsuło i już więcej tego nie robię. I no. A to jest tak jakby druga część tego, co na filmiku z Cook Burger z pierwszego. Wiecie, o co chodzi. Dzisiaj. To było małe.
Jesteś już w grze?
Tak, jestem. Jestem schowany.
Mm, jesteś szczurem.
Mhm. No i czekam, i ogólnie chowany. Nie.
Dobra, no to...
Ej, ale jak coś to, te, to ale jak się poddasz, bo będzie za trudno, to to mów.
Ale jesteś schowany tak samo jak wcześniej?
Tak, w tym samym miejscu. Chcesz jakąś podpowiedź? Chcesz jakąś podpowiedź?
Mm, tak.
Ba- mało widzę. W sensie jestem w ciasnym pomieszczeniu. Pom- jeśli to można nazwać pomieszczeniem. No w miejscu.
Ale czekaj, to jest kanalizacja, bo ja chciałem się chować tylko i wyłącznie w kanalizacji.
Ciasnym. No tak, no, no nie, no będziemy też się gdzie indziej chować. No, ale ja jestem, ale ja jestem w kanalizacji, tak.
Ale to jesteś w kanalizacji, bo ja...
Jestem, i jest trochę ciasno.
Trochę ciasno.
No trochę bardzo.
Ty nie jesteś chyba w koszu na śmieci.
No nie. To ty, ale ja jestem w kanalizacji.
No ale w kanalizacji jest kosz.
A, to nie wiedziałem. Chcesz jakąś podpowiedź?
Ja ci powiem gdzie, dobra?
Chcesz jakąś podpowiedź?
Tak.
To podskoczę. Dobra?
Teraz?
Mhm. To za trzy, na trzy podskoczę. Na, znaczy na jeden. Trzy, dwa, jeden. Skoczyłem kilka razy.
Wciąż skaczesz?
Nie.
Dobra, nic. Bo wiesz co, tam jak wchodzisz tam, gdzie się robi szczury i to tam jest po prawej kosz.
No, mikstury. No.
No to co z nim?
Ej, ja się domyślam, gdzie ty jesteś.
No to gdzie?
Ale muszę tam najpierw wejść.
A myślisz, że gdzie?
Gdzieś wysoko.
A, że tam. A to ty nie wiesz, jak tam wejść. Nie ma.
No ja ty mnie widzisz?
Ej, ej, nie, nie, nie widzę cię i mnie tam nie ma. Nie ma mnie tam. Ja wiem, o co ci chodzi.
Ale nie chodzi o to, że jak jesteś w laboratorium, wchodzisz ta najwyżej jak się da człowiekiem.
A w laboratorium. O, a ty jesteś człowiekiem?
No.
A. Ej, to zamień się w szczura.
Czemu?
No bo ja jestem w miejscu, gdzie tylko szczury mają dostęp.
Prawda?
Tak.
To myszko.
Jesteś myszą? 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 Myszą.
Czekaj, wezmę bułaczkę tylko, dobrze?
Bułeczką? Jak? Jak bułkę? A, że taką bułkę. Bułeczką. Bułką ci przypierd. Długo jeszcze.
To ja wiem, gdzie ty jesteś, ale nie umiem tam dojść.
No, no to gdzie jestem?
Tam, gdzie jest hard shop.
No to musisz być y, szczurem.
No tak, ale tam się nie da wejść.
Da się.
Ale jeśli... Bo ty przeleciałeś tam, a tak...
Ja tam nie leciałem, ja tam normalnie.
No to powiesz, gdzie to prowadzi, jak tam wejść?
No normalnie. Normalnie trzeba...
Czy ty rozumiesz, że ja nie mam skrzydeł?
No wiem!
I ja tam nie mogę dolecieć do tego hot shopa.
No normalnie chodzić, wejdź do hot shopa.
A, no. Ale jako mysz.
No tak.
Mhm. Dobra.
No mówiłem, że jestem w miejscu, gdzie tylko myszy mają dostęp.
Czy ty tam próbowałaś wejść jako człowiek?
Nie.
Dobra, czekamy widzowie na Marka, aż mnie znajdzie.
Tylko chcę... Tak. To jestem wiewiórką myszą.
No i?
Jestem mysz, wiewiórka, a, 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 a. Czekaj, hat shop to jest który?
No tam, gdzie masz napis. Hat Shop.
Jasne.
No i wejdź tam.
Czy to ten y, hat... Czy to, to ten, ten, w którym są bagietki?
Ale ja jestem w kanalizacji!
A.
No ale ty głupi jesteś. Ale ty jesteś... Mówię, w kanalizacji jestem. To wejdź do kanalizacji i wejdź do hat shopa. Czy to naprawdę takie trudne? No jestem w...
Czy ty rozumiesz, że tam się nie można dostać jako szczur, jeśli się jest, jeśli wchodzisz do kanalizacji tak normalnie?
Poddaj... Poddajesz się?
Ale nie no, powiedz, jak się tam dostać.
No dobra, ale to jest takie jakby runda przegrana dla ciebie. Bo nawet nie wiesz jak kan...
Mm.
No to chodź do kana... No to chodź, Deklu, do kanalizacji.
Ej, tu jestem, po drugiej stronie.
No i normalnie.
Tak, bo ty sobie przelatujesz, a tak to się nie da tam wejść.
No a no... Boże, poczekaj na mnie. Poczekaj tam na mnie.
Wejdź jako człowiek i we...
No nie, Deklu!
I we...
Tam się nie da...
Dobrze.
Nie, dobra, ja nie, nie.
Dobra, poddaję się.
Patrz. Ja jestem teraz normalny. Kurwa się zatrzymać. O, cho chodź za mną. Patrz. Wchodzisz na lód i tutaj trzeba skakać i to cię wejdzie.
Jestem. Hot shop.
No. No i wejdź do hat shopa.
Aha.
Boże, nie no.
Ale już jestem.
No ale to i tak się liczy jako przegrana.
Wiem. Ale ja już nie chcę w to grać.
Dosłownie gramy w to dziesięć minut.
Ale ja już nie chcę w to.
Ale ja nie chciałem, a ja też nie chciałem w sumie dla Brainrot. A graliśmy więcej, bo trzynaście. To jeszcze raz się schowam. Ostatni raz.
Ok.
Patrz, ja będę tym szczurem, ja będę takim normalnym.
Ty.
Jasne. Mam bułeczkę, mam bułeczkę.
Ale ty jesteś głupi.
La, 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 la.
No, dlaczego ty myślałeś, że trzeba się ten... No, głupie jest to ślizganie. Widzowie, nie? To jest takie głupie.
No. Dobra, już zamknęłam oczy.
Mhm. Już.
Dobra. Jesteś w kanalizacji, prawda?
Mhm. <laughs> Widzowie, jak Marek mnie nie znajdzie, to nie wiem.
To co wtedy?
To przegrasz.
No dobra. No wiesz, bo ja się nie umiem chować i...
Ej. Mhm, no. Ej, chcesz jakąś podpowiedź?
Proszę bardzo.
Mam... Mam tu trochę trawki.
Czego?
Trawy.
Ale to jest kanalizacja.
No tak.
Nie.
Gdybyś ty mi powiedział, że jest trochę trawy u ciebie, gdybyś był w tej samej kryjówce, to ja bym od razu wiedział, o co chodzi. No, jest u mnie trochę trawy i trochę kamieni. A ja nie wiem, czy ty w ogóle tu wejdziesz, nie? Czy w ogóle wiesz, jak tu wejść?
Ej, czy ty jesteś tutaj, gdzie ja jestem?
Nie wiem, ja ciebie nawet nie widzę.
Że tam, gdzie jest mm, hat shop, tylko że tam, gdzie jest piach i kamienie.
A nie, nie, nie. W ogóle nie jestem w hat shopie. Mówię, że u mnie jest trawa i kamienie.
Aha.
Jest, jest dużo miejsca.
Ale to jest wy?
No w kanalizacji.
Dobra.
Ej, ciekawe, czy mnie znajdziesz.
A ja gdzie jesteś?
W laboratorium.
Ej, a ty jesteś szczurem?
Tak.
A.
Takim z ogonem trochę wyglądającym jak wiewiórka.
Mhm. Cieka- jak ty mnie znajdziesz, to to będzie... To nie wiem. Wątpię, żebyś znał, jak tu wejść. Ja się wiedział.
Wow.
Co?
Tutaj na pewno nie ma kota.
A gdzie ty żeś polazł?
Wiesz co, bo widzisz, jak idziesz, jak tam, gdzie wchodzisz po drabinkach, idzie, gdy jesteś ludziem, idziesz w prawo, na tak daleko jak się da, to jest tam taka czarna dziura i jak tam wchodzisz jako szczur, to wychodzisz na plażę.
A no. Ej, poddajesz się?
A dasz jakąś wskazówkę?
No nie wiem, co ci to jeszcze dać. Po prostu opiszę ci ten pokój. Jest, są tutaj kamienie, jest tutaj trawa i mam dużo miejsca.
A ty jesteś ukryty w pokoju?
No nie, no normalnie w nim stoję. Nie jestem ukryty.
No i zaciąłem się. To jest w kanalizacji.
Tak.
Ej, rozłączono. Sprawdź połączenie z internetem i spróbuj ponownie. Połącz ponownie.
Wywaliło cię. A to można być...
No nie, bo jestem w Robloxie, nawet w Cook Burgers, ale sprawdź, ale rozłączono.
No wywaliło cię.
Ale wiesz co, już nie.
No mówiłem, że ostatnia runda, no to ostatnia runda.
Szkoda. A to wciąż nagrywa?
Nie, to już się dawno zaczęło, to już się dawno nagrywało.
Ale czy ty wciąż nagrywasz, czy już przestało?
No tak. Nie. Ogólnie widzowie to... No. To są... Ej.
Bo wreszcie przestałeś mówić widzowie, widzowie, widzowie.
Mm.
Nie.
E, no, nie wiem, bo wte, wcześniej tak mówiłem, bo moja mama i siostra były głośno, żeby się może trochę zorientowały, że hej, ja nagrywam. Możecie trochę być ciszej, bo chcę, żeby moi widzowie mieli lepszą jakość. Długo jeszcze? Ej, poddajesz się?
Marek. Marek. Marek!
Jestem, jestem.
Poddajesz się? No nie. Halo!
Jestem.
No ale poddajesz się?
No jeszcze nie. Dobra, poddaję się, idę do kosza.
Gdzie jesteś?
I jeszcze raz.
Ty jesteś w laboratorium?
Nie, teraz y, jestem w, w burgerowni.
To chodź do kanalizacji.
Nie, już tu nie chcę grać.
No ale ja chcę ci pokazać, gdzie byłem.
Mm, Później mi pokażę.
Później to ci już nie pokażę. Raczej.
Pokażę.
Nie pokażę. Raczej.
trzynasta czterdzieści dziewięć.
Ej, to... Pa widzowie, to już koniec. Kur. Pa widzowie.